Hejka, witajcie w 18 dniu Vlogmasa. Słuchajcie, ten czas mi tak leci, że po prostu aż nie mogę uwierzyć, że to już jest 18 dzień Vlogmasa.
It was the night before Christmas. I was closing down for business in my little present shop when the bell on the door jingled once more.
W zasadzie do 20 już niedaleko, jak już miniemy 20, no to... Jak miniemy 20, no to już w zasadzie jesteśmy na finiszu. Cieszę się, że te vlogmasy jako tako mi idą. Tak? Jest kotek? Cieszę się, że jako tako te vlogmasy mi idą. Może nie idą jakoś świetnie, może nie są jakieś mega ciekawe, ale są i cieszę się z tego, że się pojawiają na kanale i że oglądacie. I że Wam się podobają, także to jest najważniejsze chyba. Dzisiaj Ignaś, zobaczcie, w świątecznym wydaniu bluza, którą Wam ostatnio pokazywałam z lumpeksu. Świetnie, idealnie na niego pasuje. Jeszcze będzie, myślę, na trochę. Niby to jest 68, ale dość takie oversize'owe, bym powiedziała 68, więc jeszcze troszkę pochodzi. Ja też w czerwonej dzisiaj bluzie, także troszkę powiedzmy świątecznie, ale kawka jak najbardziej w świątecznym kubeczku jest. Kubki są z Reserved z tamtego roku. Jakbyście chcieli, no to na pewno ich nie ma. Widziałam w ogóle, że w Reserved niestety chyba likwidują dział Home, bo z tych rzeczy Home jest mega ich niewiele. Ja mam na przykład zasłonę z Reserved w sypialni i jestem z nich mega zadowolona i zapłaciłam za dwie chyba 80 zł, coś takiego. Mega niedużo. A są przepiękne z takiego grubego, ala lnianego materiału, takiego wiecie, takiego płótna bardziej niż lnianego. Także szkoda, że chyba likwidują, no bo nie jestem w stanie powiedzieć dlaczego tak mało rzeczy z działu Home w tym momencie jest na Reserved. Może coś będą, nie wiem, zmieniać, nie mam pojęcia, ale na ten moment dział Home jest mega niewielki. Ja dzisiaj na śniadanie pączusie, skyr. Takie śniadanko zapewnił mi mój mąż kochany, także cieszę się bardzo, że dzisiaj pączek. Wczoraj myślałam właśnie, że będę miała croissanta, ale chyba się mu nie udało niestety podjechać do sklepu przed pracą. No a dzisiaj takie zaskoczenie, więc cieszę się bardzo, że dzisiaj śniadanko na słodko. Otworzymy kalendarze adwentowe z rana, bo później być może pojadę na Nie wiem, nie sama, rodzice mnie zabierają. Także może Wam coś nagram. Wezmę aparat i może coś Wam nagram. Postaram się wziąć aparat, bo wiadomo jak to z Ignasiem, z wózkiem i tak dalej, i tak dalej. Ale postaram się wziąć aparat, może gdzieś pojedziemy, a może się tylko przejedziemy autem, nie wiem. Zobaczymy. Ignaś się tutaj już odzywa. Powiem Wam szczerze, że myślałam, że dzisiaj spał dłużej, ale z tego co przemyślałam to wcale tak długo nie spał. W sensie wcale nie miał jakichś dłuższych takich przerw między jedzeniami, więc między posiłkami, może inaczej. Więc chyba wpłynęło na moją szybszą regenerację to, że spałam sama. Ignaś spał do 2:00 w nocy w dostawce. <clears throat> Także jakieś postępy czynimy, jakieś postępy czynimy. Mam nadzieję, że od dzisiaj te noce w dostawce będą się pojawiać coraz częściej i że będą się wydłużać te godziny w dostawce w nocy, więc jeżeli tak by było, to by było super i ja bym była trochę bardziej wyspana niż wtedy, kiedy on śpi z nami w łóżku. Chociaż powiem Wam, że szczerze mówiąc trochę mi go brakowało w nocy w tym łóżku, więc o 2:00 w nocy już jak obudził się kolejny raz na jedzenie, no to stwierdziłam, że go po prostu wezmę do łóżka. W zasadzie zaczęłam go karmić i zasnęłam, więc wybrała natura sama, <laughs> że ma zostać z nami w łóżku. No i już został do rana, obudziliśmy się gdzieś przed 7:00. Więc no budziliśmy się tak co dwie godzinki. Rano o 4:00, no i później, tak jak mówię, przed 7:00, więc no prawie 3, więc całkiem spoko. I Bruno czeka już na kalendarze adwentowe, bo już rozwala nasze, także zabieramy się za otwieranie. Także osiemnastka w najważniejszym kalendarzu adwentowym, czyli w Bruna kalendarzu adwentowym. Na górze smaczki. W 19 już wiemy, co będzie, bo tutaj jest 19 rozerwana, więc mamy dzisiaj takie gwiazdki. One chyba były niedawno w którymś vlogmasie, nie wiem, czy nie przedwczoraj. Także takie coś, takie gwiazdki. Marcina kalendarz adwentowy, Balea Men, 18 na górze, tubeczka, żel do stylizacji włosów. Marcin używa rzadko, czasami, bym powiedziała czasami, jest taki dość rzadki ten żel, fajnie. Męsko pachnie.
Spoko, spoko, takie coś. Nie wiedziałam, że do włosów też będą jakieś takie, wiecie, do stylizacji włosów. A tu proszę bardzo, coś takiego. Spoko, dla mnie okej. Jakby się pojawiło coś do włosów w moim kalendarzu adwentowym, to by było ciekawie. W sensie innego niż odżywka i szampon, ale raczej tego się nie spodziewam. Dobra. 18 w moim kalendarzu adwentowym również na górze. Coś tu jest, o. Coś wpadło. Dobra. I balsam do stóp. Okej. Ja raczej nie używam, chociaż jak faktycznie mam jakieś tam bardzo przesuszone stopy, no to nałożę, ale raczej nie. Takie dość gęste, to takie bardziej masło niż balsam. Pachnie tak ziołowo, tak odświeżająco. No i jeszcze herbatki nam zostały. Ignaszku, herbatki! Jeszcze herbatki nam zostały. Daj. Dzisiaj mamy 18, czyli cynamon pomarańcza. Herbata owocowa bio, naturalnie aromatyzowana z olejkiem pomarańczowym bio i olejkiem z liści cynamonu bio. Składniki: kwiat hibiskusa, 29% cynamon, jabłko, liście jeżyny słodkiej, skórka pomarańczowa, prażona cykoria, goździki, olejek pomarańczowy, olejek z liści cynamonu. Okej. <clears throat> Okej. Więc zim ten orange. Taka herbatka dzisiaj. Okej, 18, fajnie. No i tak jak mówię, no zostało nam 6 dni do świąt. Jak to jest możliwe, nie wiem. Ja już ostatnio się zastanawiałam, jak ten czas szybko zleciał. No i jakby nie mam tu jakby jakiejś teorii, dlaczego to tak szybko zleciało. Wydaje mi się, że tak jak wszyscy mówili, że jak przy dziecku czas leci 3 razy szybciej, no to faktycznie leci ze 4 razy szybciej dla mnie, jak nie więcej. Dni są tak króciutkie, jakby trwały 5 minut dla mnie, także że w ogóle mi się coś udaje nagrywać, to jest po prostu hit wszechczasów. Także my korzystamy z tych dni i idziemy właśnie się teraz bawić jak zwykle. A Wam życzę miłego dnia.
Dobra, słuchajcie, ja już jestem podczas składania Vlogmasa numer 18. Chciałam Wam podziękować za oglądanie tego Vlogmasa. Mam nadzieję, że Vlogmas numer 18 Wam się podobał. Jeżeli chodzi o moje zakupy, to praktycznie nie zakupiłam nic. Oprócz spodni dla Ignasia, które Wam zaraz pokażę, i osłonki na doniczkę, którą Wam pokażę może jutro, bo już dzisiaj mi się nie chce wchodzić na górę tam, gdzie ją umieściłam. Więc już Wam pokazuję spodnie. Mamusia, jeżeli szukacie fajnych spodni dla Waszych dzieci, to w Pepco teraz są takie fajne dżinsy. Z tego, co tutaj nam mówią, to jest Slim Fit. Więc takie Slim Fit jeansy sobie, znaczy nie sobie, ale Ignasiowi kupiłam w rozmiarze 74. Mam nadzieję, że na teraz powinny być w porządku. One też mają gumkę w pasie, więc tutaj akurat nie ma problemu, żeby je trochę czy podwinąć, czy faktycznie tutaj spiąć w pasie, żeby były trochę węższe, więc takie jeansy myślę, że bardzo ładny kolor. Kupiłam jeszcze mu takie klocki, ale będą leżały pod choinką, żeby on też miał co rozpakowywać pod choinką. I moja mama też częściowo kupiła prezent właśnie Ignasiowi w Pepco, więc naprawdę fajne rzeczy są w tym momencie tam. I zachęcam, żebyście zajrzeli, jeżeli szukacie jakichś prezentów pod choinkę dla dzieci lub dla swoich dzieci, czy dla czy jakiejś dla rodziny, to polecam serdecznie sprawdzić właśnie Pepco. Także mam nadzieję, że Vlogmas numer 18 Wam się podobał.
Jak widzieliście, założyłam światełka na zewnątrz, Wam właśnie pokazałam, jak one wyglądają. Założyłam je wczoraj, tak jak mówiłam, a pokazałam Wam dzisiaj, jak one wyglądają. Wydaje mi się, że przepięknie. Są tam takie białe, migające światełka, które tak jakby śnieg sypał, po prostu wyglądają, więc wydaje mi się, że wyglądają fajnie. Zmieniłam też baterię tutaj w światełkach na kominku i na korytarzu, bo już się wyładowały, więc świecą teraz mocniej, lepiej i mamy świąteczny klimat, bo święta dosłownie już za niedługo. Także mam nadzieję, że vlogmas Wam się podobał. Jeżeli tak, no to oczywiście zostawcie coś po sobie, a ja żegnam się z Wami i widzimy się jutro w 19 dniu Vlogmasa. Buziaki, trzymajcie się, pa pa!